Tymi słowami można najlepiej podsumować niedawno odbyty turniej 5v5. Naprawdę pokazaliście, że jesteście świetnymi graczami, którzy potrafią trzymać wysoki poziom. Podczas meczy półfinałowych, jak i finałowych można było zobaczyć naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrą grę polskich zawodników Smite. Wysoki poziom to jedno, ale drugą kwestią jest to, że drużyny podchodziły do siebie z szacunkiem i poszanowaniem, a jest to bardzo zacna cecha. Duża liczba drużyn, bo aż 32 zostały zgłoszone do rozgrywek podczas turnieju. Ale niestety, nielicznym udało się przetrwać pierwszą falę eksterminacji, jaką była runda pierwsza. Tak więc z 32 drużyn zostały tylko 3, które osiągnęły podium i zyskały wieczną chwałę wśród wszelkich bóstw. Tak więc po krótkim wstępie nastał czas ogłoszenia listy zwycięskich drużyn. Olimp podbiła drużyna Różowe Słoniki i tym samym zajęła pierwsze miejsce, otrzymując nagrodę 1500 gemsów dla każdego członka drużyny, plus koszulki związane ze Smite'em. Drugie, ale prawie równie zaszczytne miejsce udało się wywalczyć drużynie Polish Primate. Otrzymują oni kody na 800 gemsów dla każdego członka drużyny. Ostatnie miejsce na podium zajęła drużyna Patrz na Klatę, ale również pokazali rozgrywkę na wysokim poziomie. Otrzymują oni kody na 400 gemsów dla każdego członka drużyny. Na koniec pozostaje nam tylko pogratulować wszystkim drużynom wspaniałej gry oraz życzyć sukcesów na przyszłość. Kto wie, może zobaczymy ich za niedługo na jakichś mistrzostwach świata Smite. Ci, co mają chrapkę na wzięcie udziału w jakimś turnieju, a nie udało im się to teraz, nie martwcie się. Już niedługo odbędzie się kolejny turniej. Tak więc zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej, forum, fanpage'a, a na pewno zostaniecie poinformowani. To byłoby na tyle. Do zobaczenia.